W tym filmie pokażę, jak wykorzystałem matrycę, którą wymontowałem ze starego laptopa do stworzenia czegoś w rodzaju urządzenia all in one. Samo wyjęcie matrycy nie jest szczególnie trudne i sprowadza się do odkręcenia kilku śrubek i odłączenia wszystkich przewodów. Pierwszym krokiem jest sprawdzenie modelu matrycy i znalezienie do niej sterownika. Zamienię on sygnał z komputera czy innego urządzenia wyposażonego w wyjście wideo na sygnał zrozumiały dla ekranu, czyli w moim przypadku L V D S. Znalezienie go nie było trudne, wystarczyło wpisać model na eBayu i pojawiło się kilkadziesiąt ofert. Chciałem, by mój sterownik miał złącze H D M I, co niestety znacznie podwyższyło cenę i w końcu kupiłem go za dwadzieścia funtów, czyli około sto dwadzieścia złotych. W zestawie dostajemy płytkę z controllerem, inwerter, który jest wymagany, jeśli nasza matryca jest podświetlana światełkami, płytę z przyciskami i odbiornikiem podczerwieni oraz oczywiście kabel do matrycy. Dostajemy również pilot, którym możemy zmienić wejście wideo oraz wyłączyć lub włączyć ekran. Pozostało do niego coś podłączyć. Wybór padł na orangepi P C, który kosztuje jedynie sześćdziesiąt złotych, a posiada jeden gigabajt pamięci RAM, czterordzeniowy procesor A R M Cortex A siedem oraz G P U Mali czterysta M P dwa. Na płytce znajdziemy między innymi złącze H D M I, sto megabitowe Ethernet, trzy porty U S B dwa zero plus jeden port U S B on the go oraz wyjście audio połączone z wyjściem kompozytowym wideo. Co jednak najważniejsze, obsługuje Androida w wersji cztery cztery, dzięki czemu nie ma problemu z odtwarzaniem filmów, oglądaniem YouTube'a czy graniem w proste gry. Niestety wgranie Androida na kartę pamięci jest dosyć kłopotliwe i wymaga pobierania niestandardowych programów. Do tego płytka nie cieszy się zbyt dobrym wsparciem producenta, więc nie wiem, czy wybrałbym ją do projektu drugi raz. Pozostało wszystko ze sobą połączyć. Wykorzystałem do tego kawałek płyty M D F, który akurat miałem pod ręką. Wyciąłem w niej odpowiednie otwory i przykręciłem sterownik, inwerter oraz orangepi. Z innego uszkodzonego monitora wykorzystałem stopkę, którą dodatkowo zamocowałem za pomocą podkładki. Pozostało tylko założyć matrycę za pomocą czterech śrubek oraz podłączyć wszystkie przewody. Sterownik wraz z matrycą pobiera osiemset miliamperów przy dwunastu woltach, zaś orangepi działa na pięciu woltach i wyświetlając pulpit pobiera około trzysta osiemdziesiąt miliamperów, zaś przy maksymalnym stresie od siedmiuset do ośmiuset miliamperów, czyli wszystko razem pobiera maksymalnie piętnaście watów, co jest bardzo dobrym wynikiem. Tak wygląda skończony projekt. Może nie prezentuje się jakoś najlepiej, ale i tak jestem zadowolony z efektu, ponieważ od początku założeniem było zrobienie czegoś ciekawego, a zarazem przydatnego. Myślę, że jest to zdecydowanie lepszy sposób na wykorzystanie starej matrycy niż wyrzucenie jej do śmieci. Co bym zmienił w tym projekcie, gdybym robił go drugi raz? Na pewno nie użyłbym orangepi, ponieważ często są z nim problemy. Czasem jedno złącze U S B nie działa, w Androidzie pojawiają się artefakty podczas animacji, a producent chyba całkowicie o nim zapomniał, ponieważ od dawna nie było żadnych aktualizacji oprogramowania. To by było na tyle. Zapraszam do komentowania. Komentarze zawsze czytam, subskrybowania oraz oceniania. Powiedzcie mi również, czy chcecie więcej tego typu materiałów niezwiązanych z grami, a tymczasem widzimy się w kolejnych filmach.